Witajcie, gwiezdni wędrowcy. Wędrujemy na nogach, z kijkami, w martensach przez życie, w takim uśmiechu i puszczeniu wszystkiego, bo wszystko przychodzi i odchodzi, a my cieszymy się, radujemy się, doświadczamy, czasami nieraz we łzach, w smutku, ale to wszystko przemija, jak chmury na niebie. Wiemy o tym dobrze, prawda? Więc pozwalamy sobie na to, by to popłynęło, popłynęło i wraz z wydechem ku nowemu idziemy dalej. Najlepszego dla Was, gwiezdni, cudowni wędrowcy. I zapraszam do pokoju w ciemności. Tam jest ciemno. Tam można zobaczyć światło, które naprawdę pokieruje Cię ku temu, co jest najprawdziwsze w Tobie. No i też zapraszam na Saharę, bo energia, duch Sahary to jest coś tak rdzennego, że nieustannie w moim sercu mnie zachwyca, bo przywołało coś, co, no powiem Wam, że w tej cywilizacji europejskiej, tej kulturze słowiańskiej, tralala i tak dalej, jakkolwiek to nazwiemy, jest coś tam tak rdzennego, tak pierwotnego, że w codzienności to jest trudno zobaczyć. Więc kochani, zapraszam Was. Najlepszego. No i człowiek jest szczęśliwy. Pochodził sobie z kijkami, wskoczył do wody i dalej idzie z kijkami. Słuchajcie, to jest rewelacyjna kompozycja. Rozgrzewasz się Nordic Walking, rozgrzewasz się, idziesz w wspaniałe miejsce na Kaszubach, nad jezioro, <laughs> wskakujesz, a potem z powrotem idziesz też z kijkami i rozgrzewasz się. Można też poćwiczyć i tak dalej, ale słuchajcie, to jest rewelacyjna kompozycja, połączenie, że i kijki, i morsowanie, i w ogóle wszystko na tak. Najlepszego, hej.